Powiatową uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej zorganizowano tym razem w ośrodku szkolno-wychowawczym w Gromadzicach. O placówce za chwilę, najpierw jednak o samych szkołach i roku szkolnym, który póki co w szkołach średnich przebiega w normalnym trybie bez zdalnego nauczania. Oczywiście zdarzają się zakażenia koronawirusem wśród szkolnej młodzieży, ale są to na szczęście pojedyncze przypadki, które nie mają wpływu na bieżące funkcjonowanie szkół. Przy okazji wypada założyć, że większość młodzieży jest zaszczepiona przeciw COVID dziewiętnaście, choć takich danych nie mamy.
Dostrzegamy sytuacje takie, że nauczyciele dopytują, nauczyciele zastanawiają się nad tym, co dalej. Dotyczy to zarówno wynagrodzeń, jak i awansu zawodowego, jak i zapowiadanych przez ministerstwo zmian, bo tych zmian rzeczywiście sporo zapowiadanych, ale my tu musimy czekać spokojnie na konkretne propozycje rozwiązań, projekty aktów prawnych na przykład, bądź aktów kierowanych do konsultacji, bo przecież zmiany zapowiadane mogą dotyczyć, podkreślam tu przede wszystkim to zwrot mogą, zarówno wymiaru realizowanych zajęć, ale z tym ma być związany również odczuwalny wzrost wynagrodzeń. Mówi się o zmianach programowych, organizacyjnych. Także ministerstwo przygotowuje tutaj pełen pakiet, czy różnorodny pakiet prawdopodobnych zmian, ale no, nie bądźmy w gorącej wodzie kąpani. Zobaczmy, jak to będzie, w jakim trybie będą, będą wdrażane i czy będą wdrażane, bo zwykle jest tak, że w procesie konsultacji jeszcze następują jakieś zmiany. Miejmy nadzieję, że to, co jest projektowane, to będzie no, usprawniało tylko te, te działania i prace. Myślę tutaj o działaniach placówek oświatowych.
A teraz o rzeczonych Gromadzicach. Ośrodek, który bardzo profesjonalnie przygotował się do nauczycielskiego święta, jest w przededniu kolejnych prac remontowo-modernizacyjnych, o czym nie bez satysfakcji informuje jego dyrektor.
Będziemy likwidować bariery architektoniczne w komunikacji pionowej, czyli być, pojawi się u nas winda, jak również w komunikacji poziomej, czyli platformy schodowe, odpowiednie nawierzchnie antypoślizgowe. Będziemy modernizować wejście do szkoły. Dużą uwagę poświęciliśmy również na to, aby doposażyć szkoły w sprzęt specjalistyczny, czyli doposażyć gabinet logopedy, pedagoga, sprzęt specjalistyczny do badań, Tomatis, biofeedback. I myślę, że to sprawi, że będziemy tutaj w większym zakresie mogli realizować zadania związane z opieką nad dziećmi niepełnosprawnymi.
Podczas Dnia Edukacji Narodowej nie zabrakło oczywiście nagród starosty wieluńskiego dla nauczycieli średnich szkół. W sumie otrzymało je dziewiętnastu pedagogów z siedmiu placówek oraz dwoje pracowników poradni psychologiczno-pedagogicznej w Wieluniu. Wyróżnienia otrzymali też dyrektorzy Renata Tatara, dyrektor drugiego liceum ogólnokształcącego, Elżbieta Urbańska-Golec, dyrektor zespołu szkół numer jeden, Katarzyna Wyrębak, dyrektor zespołu szkół specjalnych w Wieluniu i Barbara Puchała, dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej oraz Mirosław Kubiak, dyrektor specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Gromadzicach.
Nauczyciel musi mieć coś z dziecka.
aby mógł podołać tej trudnej profesji. Myślę, że należy zgodzić się z tymi słowami, ponieważ praca w edukacji to nie tylko przekazanie w interesujący, przekazanie w interesujący dla uczniów formie wiedzy, aby pobudzić ich ciekawość, ale to również szeroki proces wychowawczy mający na celu kształtowanie osobowości, bo przecież w wychowaniu chodzi o to, ażeby dorastający człowiek stawał się bardziej człowiekiem. I o to, ażeby bardziej był, a nie tylko miał. Dlatego czasem trzeba myśleć jak dziecko, aby bardziej zrozumieć jego potrzeby, jego problemy i w tym wszystkim starać się mu pomóc.
Podczas tej szkolnej uroczystości pięciu osobom wręczono też medale Komisji Edukacji Narodowej. Z kolei złoty medal za długoletnią służbę otrzymała Zenona Stojecka, nauczyciel pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki, zaś nagroda łódzkiego kuratora oświaty powędrowała do rąk Anny Mazur, także nauczyciela w pierwszym liceum ogólnokształcącym.
Pragnę serdecznie podziękować w imieniu uhonorowanych nagrodą starosty wieluńskiego oraz łódzkiego kuratora oświaty za wyróżnienie i docenienie naszej pracy. Nagroda ta jest niezwykle cenna dla nas, gdyż utwierdza nas w przekonaniu, iż to, co robimy na rzecz społeczności szkolnej, jest potrzebne i słuszne. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy.
Za owocną współpracę podziękowano uroczyście także Grażynie Urbaniak-Kopczyńskiej, ostatniej dyrektor zespołu szkół numer cztery w Wieluniu, Wacławowi Witkowskiemu, starszemu cechu rzemiosł różnych i przedsiębiorców oraz Markowi Stasiakowi, przewodniczącemu zarządu Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego. W części artystycznej spotkania z bardzo ładnym programem zaprezentowali się wychowankowie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Gromadzicach.
Dłuższa relacja z powiatowej uroczystości z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Do zobaczenia w Shortpressie. Polecamy.